O!
Uuu.
E.
Cześć. Chcesz chipsa?
Czemu? Skąd masz garnitur?
Psu brałem. Ty też masz.
Ale dlaczego jest? Ale skąd? Dobra, o.
Weź sobie chipsa. A.
Po święta dzisiaj, tak?
Serio?
Tak. Nie, no co to za menel?
A. A przecież go tu... Odsuń się.
Posuń się. Ty się posuń.
Ty się... Ty się posuń.
Czekaj, bo tutaj...
Le... Dobra.
Rozbił okno. On wypił...
A ja, a ja je naprawiłem.
No z...
O.
O! Nie no, on wypił pięć litrów płynnego uranu. No i jak to wygląda?
Jakby to powiedzieć, to palisz też.
Mają bałwana. Już nie.
Ty też się palisz.
No nie mój problem, chodź idziemy.
Ty też się palisz.
Dobra, chodź, może pójdziemy do miasta, przecież trzeba rybę kupić, barszcz, tak?
A, a wiesz co jest jeszcze potrzebne?
Co?
Piwku.
Kurde, ty właśnie. Ale jak my przecież zdobędziemy, przecież zabronił piwa.
A ja tutaj mam tajną broń. Tylko to znajdę. O! Nie, to tutaj było.
A ja kosz na śmieci wziąłem, widziałeś?
E, ja mam...
Look, just sign the stupid petition. I've got stuff to do.
Petycję?
Of course. To taka dźwiękowa, tylko że trochę jej nie, nie ma.
Ale od kogo?
Dobra, ważne, że jest dźwięk.
Czekaj.
Skaczemy w dół. Gdzie ty idziesz?
Ja muszę wiedzieć, czekaj, na, na co to...
Just sign the stupid petition.
Aha, nie.
Działa dźwięk, wszystko pięknie. Co się tam dzieje? Ej, bo chyba Święty Mikołaj.
Co?
Święty Mikołaj!
Jak święty Mikołaj, czy to czerwony samochód jest? On saniami jeździ.
Od kiedy? Ja przecież zawsze mi mówiono, że on czerwonym samochodem. Czekaj, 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 to muszę zebrać.
Would you please sign my petition?
Nie?
A, to sam sobie podpiszę.
<laughs> Dobra, pisz.
Sign my petition, damn it.
Nie chcę podpisać, strzelaj.
Hi there, would you like to sign my petition?
Strzelaj.
Do... Ale przecież chci- chciała podpis, jak się na mnie spojrzała.
Trudno. A on wygląda podobnie do ciebie.
Dobra, chodź do świętego Mikołaja.
Święty Mikołaju.
Jest tam?
Nie ma go. Jakby mu się auto pali, to chyba poszedł gdzieś. To jeszcze się spytajmy tutaj, tej.
Are you gonna sign this, or will it be your surviving family members?
Kurde, nie mam już ammo.
Strzelaj.
O! Dobra, nie działa.
Moja gra też się pali przez ciebie, dobra.
Look.
Czy muszę nadować?
Chyba ta, dobra.
Dobra.
Co ty zrobiłeś? On tu przyjdzie, zobaczysz, on tu przyjdzie.
Nie przyjdzie, nie przyjdzie. Patrz, patrz na mnie, Zbigniew, patrz.
Tylko że ty masz, masz,
Spójrz się do góry. Teraz patrz, patrz do góry. Patrz do góry. I na mnie jednocześnie. O! Słuchaj, Zbigniew. Nie przesadzaj, dobra?
masz głowę w śmietniku.
O.
Debilu.
Hi there. Would you like to sign my petition?
Dzień dobry.
Chińczyk, strzelaj. Yy, black, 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 black.
Okej, rasizm. <clears throat> Idziemy. I co? Masz podpis?
Just sign the stupid petition.
Czekaj, czekaj jeszcze raz. Mam, mam od niego, ale i tak. No niestety, będziesz musiał się pożegnać. Mm, moja gra też się pewnie pożegna. Bo za dużo F P S-ów nie ma.
To moja kamera.
Mikołaj? Ho, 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 Mary, Mary, Mary.
Cześć, to ty jesteś ten cały święty Mikołaj?
Would you please sign my petition?
Teraz się tłumacz. Podpisz to, bo jak nie, to będziesz miał kłopoty. Przez niego nie, przez ciebie on nie zdążył podpisać. A go przygniotłeś.
Właśnie. Nie chcesz? Mordę ma. Ej, bo tam Mikołaj, e, Mikołaj na budynek wleciał.
Coś ty zrobił? E... Jak?
Musimy go uratować, on gdzieś tutaj leży. On jest tam u góry.
Chodź tu, chodź obok samochodu, ude uderz mnie. No daj, samochód uderz, dawaj. O!
Ale też się...
O, jest, jest, jest! E, spokojnie, ja ci pomogę, chodź. E, słuchaj, chodź, czekaj. O, oj, e,
Ups.
chyba złamałeś mu kręgosłup w piętnastu miejscach. Skacz tam!
Pamiętaj, bezpieczeństwo to podstawa. Kur...
Właśnie, a ty co się nie stosujesz? O?
Ej, on się rusza, rusza się. Rusza się. Ej.
Zostaw go! Dobijesz!
<laughs> To znowu na dach wleciał.
Chyba go boli, chyba go to boli. Uderz ławkę.
Nie działa, ta ławka jest jakaś...
O!
O, nie doleciałem. Tu się dzieje.
Patrz jak wylądował. Nie no, zostaw go już. Czekaj, on coś mówi, chodź, chodź.
Lol. Co mówisz?
Jaka wojna między gangami? Dobra, weź go już tam wyślij na ten biegun.
No, to poczekaj. Jesteś gotowy? Łapiemy. Nie, może nie polecieć.
A za głowę złap.
O, i siup. Dobra, poczekaj, bo nie poleciał znowu.
Nie w tę stronę, nie w tę stronę.
Ale to poczekaj, to Power of Zbigniew, pamiętaj. Gdzie on jest? Oj.
W kanałach. Dobra, daj, e, zjadłem twoje chipsy, więc ja zrobię power of Zbigniew, dawaj go.
O, on jest, on jest taki... On jest trochę za gruby, wiesz?
Yeah!
Epickie to było, powiedz, że to było epickie.
Nie. Masz mnie? No. To teraz bierz jakieś, nie wiem, bronie i będziemy e, strzelać.
Powiedz, dobra, już wiem co. A, biorę to. Halo?
Co się stało?
Widzowie? Widzowie?
Wywaliło ci?
Wywaliło grę. <laughs> Jo.
A. Ja tylko wziąłem broń. Gdzieś ty.
Lecę. O! Widzisz? Jakie bezpieczeństwo.
Dobra, chodź. Musimy się dowiedzieć, gdzie ten święty poleciał.
Chyba co?
On chyba gdzieś tutaj. Ej, widzisz?
Oj. Czemu ich tu, czemu tu oni są?
To jest dwóch świętych Mikołajów? Trzech? Czekaj, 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 po cichu, po cichu. Gdzie są święte Mikołaje? Są menele.
Ale wyglądają wszyscy tak samo. Wiesz.
Gdzie?
To oni się podszywają.
Ale to muszą być menele chyba. Albo ludzie.
No tak.
Albo ludzie tego nowego burmistrza. Ej. E, tutaj jeszcze jest. Czekaj na mnie. Dobra.
Bum.
Kurde! To, to jest gang typowców.
Gdzie? Tu! Dobra, już.
Tak dla, tak dla pewności.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj.
Niczego tu nie ma.
O!
Gdzie ty jesteś?
E, w budynku.
Ja jestem w jeszcze jednym budynku.
To chodź tutaj na górę.
Nie dosięga do mnie.
Potrzebuję twojej pomocy. Chodź tu.
Ja potrzebuję twojej pomocy. Jak?
Aleś ty.
Gdzie tu się wchodzi? Tu? Ale tu zamknięte.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Tu, tutaj byłem, chodź. Co, tutaj?
Idziemy, co tu się dzieje? To tu niczego nie ma.
Ty! Święty! A! Strzelają! Uciekaj! To już jest wysoki kaliber.
Dobra, wy, wywracam się.
Wywracam. A! Zobacz, co jest w samochodzie.
No, patrzę. Eee, nic. Chyba. No nic.
Ej, miał się udawać, że tam jest piwo. No podchodź, żeż.
Tutaj się coś w ogóle wypadło.
Piwo!
Ale jakie to jest? Czekaj. Czekaj. Może nie wsiadaj tu. Ja chcę podnieść. Gdzie to jest? Tutaj leży jeszcze jedno. E. Podnieś to. O. Sprawdzam. Nie zgadniesz.
I co?
Nasze ulubione.
Dobra, to ty będziesz prowadził.
Ja sobie już otworzę, poczekaj, muszę, bo wiesz, bo bez ryzyka nie ma zabawy.
Jeszcze dzisiaj trzeba do sklepu jechać. Po jedzenie na święta.
Jeżeli mam prawo jazdy, ale dalej kierować nie potrafię.
Kurde, ty. Eee, stój!
Zatrzymujemy się, tak? Nie no, jak można się w ogóle zatrzymać?
Ostrzał. Dobra, jedź, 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 jedź.
Ja bo to nam wybucha.
Nie, nie, nie wybuchaj, nie wybuchaj, bo nam samochód wybuchnie. Dobra, obok.
Dobra.
Dobra, strzelaj. Dobra, jedź, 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 jedź. Jedź, słyszysz?
Ja wiem, nie. To, to blokuje, to blokuje przejście.
Dobra. Dobra, czekaj. Jedź, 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 ciągnij, ciągnij, ciągnij tym Fiatem. Jedź. O! Jedziesz. Eee.
To auto trochę... Wiesz.
Bo Mikołaja potrąciłeś.
Bo to nie skręca.
Dobra, jedziemy, jedziemy do miasta. Chyba że chcesz, żebym ja prowadził.
To nie skręca, bo tam się buja wszystko w koło.
Daj, ja będę prowadził. Daj, ja będę prowadził, tu żyjesz Power of Zbigniew.
E? Dobra.
Dawaj.
Gotowy?
Tak.
Dobra, a ja nie, a ja za tobą jestem. Co?
To co? Dawaj, do miasta.
Lecimy.
Ło, ło, piwo jest za ciężkie.
Dobra. Okej. Ale to już nie będzie tracić.
O, o, lecę!
Dobra, weź już zostaw, bo się pali.
Usuwaj te ptaki.
Zostaw, nie resp, bo się pali, mówię ci. Jak wywali, to masz problem.
Usuwaj ptaki, usuwaj ptaki.
Nie mogę, zawiesiło się. Jeszcze resp, jeszcze resp. Gdzie ty jesteś?
Co chcesz?
Eee. Dobra, bierzemy, bierzemy. Nowa licytacja. Tylko że nikogo nie ma.
Kurde ty.
Korzystajmy z tego.
To jest sklep.
Jakiś sklep.
To co, karpia?
No.
I gołąbki.
Zapraszam.
Eee!
Tyle, tyle starczy. To chyba nie są gołąbki jeszcze.
Są gołąbki, wiesz. Będą pierogi z kruka.
Tylko, że one są złe. Że to są złe, wiesz.
Będą pierogi z kruka.
Widzisz, to są przestępcy. To nie
Słuchaj. Zaraz, słuchaj. Robimy zupę z piwa. Bierz karpia. Gdzie karp?
Dobra, ty to bierz.
Biorę karpia. Bie, bierz gołąbki.
Ja już siadam.
Bierz gołąbki.
Ja, ja już siadam.
Gołąbka bierz. Trzeba gołąbka wziąć.
Ja już mam w kieszeni, dobra, idziemy.
Muszę gołąbka wziąć. Dobra, masz to, chodź. To jedziemy. <laughs> Chcesz mnie jeszcze raz wystrzelić?
No to lecimy. Nie. Koniec.
W sensie do dupy odcinek.